Wędzony boczek kroimy w cienkie plastry. To samo robimy z marchewką i ziemniakami. Drobno kroimy por oraz seler naciowy. Z kiełbasy zdejmujemy osłonki i rozdrabniamy mięso. Do śmietanki wlewamy zakwas na żurek. Dodajemy posiekany czosnek. Doprawiamy solą oraz pieprzem i dokładnie mieszamy. W naczyniu żaroodpornym wykładamy połowę ziemniaków. Przykrywamy posiekanym porem, marchewką, selerem naciowym, wędzonym boczkiem oraz mięsem z kiełbasy. Przykrywamy drugą warstwą ziemniaków. Wypełniamy wcześniej przygotowaną zalewą. Jeszcze trochę świeżego majeranku i tymianku. Przykrywamy szczelnie folią aluminiową i wstawiamy do rozgrzanego na sto siedemdziesiąt stopni piekarnika na około dwie godziny. dwadzieścia minut przed końcem zdejmujemy folię. Dzielimy na porcje, wykładamy do głębokich talerzy, polewamy obficie sosem powstałym w czasie pieczenia. I gotowe! Smacznego!